Nie to, że są, poszukujemy prostoty, bo tak jak powiedziałem, tu wiele prostoty nie ma, ale wycinany jest ten hałas. Choć oczywiście podczas festiwalu takim jak, takiego jak w Wolinie, jak się przewinie te trzydzieści tysięcy ludzi, to ten szum godny ula jest w głowie, ale przychodzi wieczór, czy późne popołudnie jak teraz. No tutaj pewnie w tle słyszą Państwo rozmowy przy świecy, przy jednym stole, dzieciaki przy drugim, ale to jest takie przyjemne, to jest takie przyjemne już brzęczenie tych pszczółek, to już nie jest zacharowany ul. Yy, a jeszcze później rozlegną się śpiewy tradycyjnych pieśni, tak zwanym białym, czy tam tradycyjnym głosem. A jeszcze później, o właśnie gdzieś tam słychać, żaby się rozlegną i tam inne żyjątka nadrzeczne i człowiek rzeczywiście siedzi i tak jest, jest błogo.
To słuch. No tak, ja mam trochę to w powiększeniu, więc słyszę mocno te świerszcze nasze.
Świerszcze.
Tak.
Miodne dźwięki.
Czyli można polecić to jakby każdemu, że wszedł trochę lżej lub głębiej, w zależności od potrzeb, jakie ktoś ma. Ale jest na pewno to wartościowy świat. Wbrew pozorom wcale nie jest taki prosty.
Jeśli...
Ja bym nawet nie używała, że jest apoteozą prostego życia, bo jest bardzo dużo.
A tak się ludziom wydaje.
Bardzo dużo jest moim zdaniem różnych obostrzeń, bardzo dużo trzeba mieć jednak tej wiedzy już na samym wstępie, żeby wejść i się po prostu też trochę nie wygłupić, no umówmy się.
Przepraszam, tu też bym chciał już sprostować, bo ja na przykład w drużynie nie wymagam żadnej wiedzy, bo inaczej byśmy odstraszali. Wchodząc do, bo tutaj przyjeżdżają już gotowe jakby, gotowe drużyny, tak? Gotowi ludzie, natomiast ten proces wchodzenia wchodzi się właśnie od zera.
Oczywiście niektórzy przychodzą znakomicie oczytani, znający, znający przedmiot, a poszukują grupy, bo chcą, nie wiem, realizować go wspólnie z innymi. Natomiast bardzo wiele ludzi wie, że no właśnie, podoba się ten klimat, to jest to taka naj, najpłytsza motywacja, ale ludzie przychodzą z różnymi tymi motywacjami, a my pomagamy. Pokazujemy gdzieś literatura, z kim rozmawiać, czego się można samemu nauczyć, co można sobie samemu zrobić, a z kim się może wymienić na coś tam. No i to tak zaczyna, zaczyna ktoś taki wsiąkać i staje się coraz bardziej samodzielnym członkiem takiej, takiej społeczności. Jak tu przyjeżdża, no to już raczej wie, co z czym. I, no i też chodzi o to, że rozmawiając, wielu z nas jest, że tak powiem, nie każdy, ale wielu z nas jest nastawiony, szczególnie ci, którzy mają różne stoiska rzemieślnicze albo handlowe, nastawiony jest na kontakt z publicznością. To są właśnie te gaduły, którzy, którzy siedzą i właściwie godzinami codziennie opowiadają ludziom, rozmawiają. Właściwie to są, to się symultanicznie odbywa, nie wiem, kilkaset wykładów jednocześnie na różne tematy. Rzemieślnicze, historyczne, archeologiczne, etnograficzne, społeczne, miodosytnicze, o muzyce, o kuchni, o czego właściwie Państwo sobie nie wyobrazili, to tutaj są ludzie, którzy o tym będą opowiadać.
No ja właśnie jestem z mojej perspektywy, no też jestem jakby osobą związaną ze sztuką, bo zajmuję się i muzyką, i plastyką, bo taki jest kierunek też studiów, które ukończyłam. Jestem bardzo zaskoczona tym, jak bardzo szeroki jest to temat. To nie jest tak, że, że, że człowiek sobie, nie wiem, upatrzy jakiś tam skrawek z tego i te, te światy, jakby te tematy się wzajemnie przenikają, że to jest jakby, to jest ta magia chyba w tym.
Aha. No, tak jak mówię, są specjaliści od wszystkiego, znaczy nie od wszystkiego naraz, ale od każdej dziedziny są specjaliści, natomiast większość z nas ma pojęcie o tym życiu no, nieco szerzej niż tylko to, czym się zajmuje. Tak? No, woj no, rozpala ognisko i potrafi osadzić sobie topór i coś tam jeszcze, i coś tam jeszcze. I wie, tutaj mężczyźni wiedzą bardzo dużo o kolorach, bardzo dużo o materiałach i o kroju <laughs> giezeł, które noszą.
No tak, no konsultuję się z mężczyznami co do mojego <laughs> stroju w głównej mierze.
No tak. I, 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 i no mogę Państwu polecić przecież mój, a zapomniałem wśród tych moich aktywności różnych Igorosłowianach i nie tylko, taki cykl na YouTubie w tej chwili jest, to jest sześćdziesiąt pogadanek, takich niektórych po solidną godzinę, gdzie albo ja wymądrzam się na tle mojej biblioteki, albo rozmawiam z właśnie specjalistami, specjalistkami różnych dziedzin i na przykład z Wiłką, świetną, najlepszą według mnie specjalistką i samą jakby szyjącą rekonstrukcję, bo to są już rekonstrukcje strojów. No ja jako mężczyzna rozmawiam właśnie o kroju i długości sukienek. I to, i to nikogo nie dziwi w naszym świecie.
Super.
Czyli wzajemnie się też jakby edukujecie, bo każdy jakby ma gdzieś tam swoje y, poszukiwania w tą stronę, która go najbardziej jakby kręci, tak.
Tak, tak, no nie ma książki Jak zostać Słowianinem. Chociaż kiedyś wydałem taki album Poznaj Słowian, który tak skrótował, to nie dla odtwórców, tylko na bazie zdjęć odtwórców i wyciągu takiego, no, takiego dekoktu z literatury archeologicznej i historycznej o różnych aspektach życia. A to o dzieciach, a to o jakichś tam rzemiosłach, a to o, o handlu od pola do stołu i takich tam podobnych. Natomiast nie ma podręcznika jak zostać odtwórcą. I nie powiem każdy, ale są różne szkoły uprawiania tej dyscypliny. Różne filozofie, które przyświecają. Co, czy my jesteśmy tylko naśladowcami, czy jesteśmy kontynuatorami? To jest takie chyba główne, główne, główne dwa nurty, czyli czy powinniśmy wyłącznie odtwarzać stroje dokładnie tak, jak je znaleziono, czyli w przypadku Słowian byśmy chodzili nago, bo nie znaleziono. Skandynawowie mają się znacznie lepiej pod tym względem, inne zwyczaje pogrzebowe i tyle, inne warunki glebowe, zalegania materiału. Czy właśnie mając szeroką, ja jestem zwolennikiem tej drugiej, o której właśnie mówię, filozofii, czy mając szeroką wiedzę o tamtym świecie, z przepływami kulturowymi, kontekstami, warstwami społecznymi, możliwościami technologicznymi, na bazie danych konkretnych zabytków możemy konstruować kolejne, które są jak najbardziej według mnie historyczne. Bo dzięki ikonografii, opisom, na przykład wiemy, że były wąskie mankiety i długie rękawy stosowane, tak? No i to jest powiedzmy jakaś tam rama odzienia wierzchniego, w której, w której się trzymamy, a i tam dobieramy sobie zdobienia.
Mhm.
Natomiast nie wszyscy musimy chodzić dokładnie, mając kopię tej samej krajki czy tego samego obszycia, bo takie akurat znaleziono we wsi pod Kołobrzegiem. No, no nie. Natomiast jeśli wiemy, że było kilka tam wzorów, które były stosowane, no to można sobie i kolorystyka dostępna. Ja mówię na przykładzie stroju, ale to dotyczy właściwie wszystkiego, nie?
No tak, no bo pewne rzeczy są opisane, pewne zostały znalezione, ale jest jeszcze szeroki margines y, takich rzeczy, jakby, które, które nie zostały znalezione, nie opisane i można się gdzieś tam, znając jakby tą, tą literaturę i, i znaleziska, próbować obracać, tak?
Tak, tylko właśnie to, bo to jest bardzo niebezpieczna metoda i ona też jest wytrychem stosowanym przez ignorantów. Takie zdanie, to, że nie znaleziono, nie znaczy, że nie było. No oczywiście to jest absurd z, z drugiej strony, no bo w ten sposób można udowadniać cokolwiek. Takim żartem powszechnym było, jak tam teraz turyści się i fotografowie przyzwyczaili, że tak, wiking przy Słowianin czasami też komórki używa.
Mhm, mhm. Mhm.
Nie trzeba go z wielkim obiektywem przydybać za namiotem, jak sobie dzwoni do kogoś tam. Takim zwyczajowym dowcipem było tak, dzięki metodzie domniemywania z milczenia źródeł nie znaleziono kabli telefonicznych, w związku z tym wnioskujemy, że była telefonia komórkowa. Nie? No, Albo ja nie wiedziałem, turysta mówi, nie wiedziałem, że były komórki. No turystów też nie było, nie?
No tak, zgadza się.
No i tak, no i tak, o czym możemy się przerzucać, nie?
I tak możemy się przerzucać.
Natomiast y, ignorancja nie jest dobrym usprawiedliwieniem dla, dla błędów w naszych rekonstrukcjach szczątkowych i obrazie odtwórstwa, bo ja właśnie to rozróżniam, tak?
Na pewno jest to delikatna bardzo materia, tak.
To sobie odtwórstwo to jest to, czym się zajmujemy. Rekonstrukcja jest konkretnego przedmiotu. Tak, mam na sobie tam, powiedzmy, mam przy pasie rekonstrukcję noża i pochwy tam skądś. To są rekonstrukcje. Rekonstrukcje zabytków i one jako szczątkowe elementy dają obraz odtwórcy jako takiego. No, taka, taka różnica w moim słowniku. No, ale to wchodzimy już w takie bardzo szczegółowe zagadnienia, ale one ty- tylko dlatego, żeby zilustrować, żeby dobrze i swobodnie poruszać się w tej materii, to po prostu trzeba znać.
Mhm.
To jest to, co mówiłaś, że, że zadziwia cię, jak wiele aspektów życia jest tutaj obecnych, tak? I odtwarzanych czy rekonstruowanych. No i właściwie o wszystkim tym trzeba wiedzieć, żeby swobodnie się w tym czuć, móc rozmawiać z ludźmi i jakby, no i wiedzieć, dlaczego mam na sobie to.
Ale z drugiej strony nie doświadczam też jakiegoś poczucia wyższości od ludzi, którzy jakby się tym zajmują wiele lat, bo bardzo chętnie, tak jak mówiłam, tą wiedzą się ze mną dzielą, doradzają mi. <laughs> Bywa też, że zdania są podzielone.
Mhm.
Gdzieś tam zmusza mnie też to do jakiegoś poszukiwania we własnym zakresie źródeł. Na szczęście są one już teraz przez sieć internetową w miarę dostępne. Też jakieś tam odkrycia i tak dalej. No też trzeba trochę z przymrużeniem oka, nie, nie, nie wszystko tak dosłownie brać, tak, tak bardzo ostrożnie.
O, z internetem jest tak.
Ale, ale jest to wiedza już też taka jakby nie, nie zarezerwowana tylko dla jakiejś tam biblioteki w jednym miejscu na świecie, tak, że trzeba gdzieś tam jechać, wygmerać to i, i, i móc przeczytać dopiero. Także często też właśnie jakieś muzea, biblioteki właśnie. Ty też masz bardzo rzetelną tą wiedzę podaną. Nie miałam okazji jeszcze poczytać. Przejrzałam parę pozycji twoich, tak, ale no, trochę się to zbiegło w czasie, gdy przygotowywałam ten projekt, o którym rozmawiamy, tak. <laughs>
Chciałem powiedzieć, że rzeczywiście tu internet jest o tyle dobry, że są publikowane szeroko źródła, to znaczy szczególnie biblioteki i różne inne zbiory. To jest dobre przy źródłach ikonograficznych, czyli mówiąc krótko, różnego rodzaju psałterze i inne tam manuskrypty są digitalizowane i upowszechniane i nie trzeba już teraz jechać do klasztoru Saint Gallen, żeby bez pozwolenia oglądać, oglądać tysiącstuletnią czy tysiącdwustuletnią księgę, do której oczywiście tylko nieliczni mieli dostęp. Teraz one są powszechnie dostępne. I to oczywiście znowu niesie ze sobą pewne zagrożenia, bo pewne błędy interpretacyjne, ale to bogowie dajcie, żeby to takie były problemy, że ktoś popełnił błąd interpretacyjny. Dobrze, że w ogóle się, się czymś zainteresował i, i w ogóle tam dotarł, nie? Natomiast internet jest o tyle niebezpieczny, że jest bardzo dużo opinii, a opinie są często podawane tak ex cathedra. I to niekoniecznie jakby z poparciem jakiejś instytucji, tylko też to może przywara może właśnie tak mniej pewnych tego, co się mówi ludzi, a tutaj to jest bardzo ciężkie, którzy mówią, że tak było i koniec. Ja natomiast mam taką, nawet nie zasadę, tylko potrzebę wewnętrzną, że mówię, że tego nie jestem pewien, tu mi się wydaje, ten badacz twierdzi tak, a tamten inaczej. Ja tak naprawdę nie wiem, ja i tego, jak ktoś twierdzi inaczej, to on też tego nie wie. Tylko stoi na takim stanowisku. No i to trzeba mieć świadomość tego, że w przypadku kultury materialnej może mniej, ale w przypadku innych rzeczy to są sprawy dyskutowalne, ciągle otwarte. I to jest też to fascynujące, że to ciągle, bo to nie jest zamknięty korpus źródeł, tak? Powiedzmy pisane, one rzadko bardzo przybywają, że ktoś jakąś księgę odnajdzie, święto wielkie. Natomiast no, archeologia przyrasta w bardzo szybkim tempie, znaczy źródła archeologiczne, co jest świetne, a to rodzi nowe interpretacje, nowe, nowe pomysły, nowe rozumienie, to pozwala nam dalej reinterpretować to, co my sami robimy i to nie ujmuje temu, co robiliśmy wcześniej, no bo to wszystko to, co robimy, powinno być na danym, na danym etapie wiedzy.
Mhm.
No, no bo inaczej moglibyśmy uznać, że koniec nauki historycznej było tak, koniec, kropka.
Mhm.
A tak samo jak rozwija się nauka sama w sobie, tak samo rozwija się i odtwórstwo.
Wróćmy jeszcze do adeptów, którzy wejść tutaj. Furtek, którymi mogą się dostać do świata odtwórstwa historycznego jest wiele. Ja na przykład próbuję gdzieś od strony sztuki. Sporo się przede wszystkim dowiaduję, bo sztuka wikingów bardzo mnie fascynuje, że jak ludzie dysponujący tak prostymi narzędziami tak naprawdę, nie taką zaawansowaną technologią, jaką mamy w dniu dzisiejszym, robili tak piękne rzeczy, które przetrwały do dnia dzisiejszego i które potrafią tak inspirować, że jakby cały ten świat tak bardzo mnie zainteresował, że jestem tutaj dziś z wami w Wolinie, rozmawiam i, i nagrywam i chcę ten świat pokazać gdzieś szerzej dalej. Można też wejść od strony takiej, tak jak chłopcy chcą udowodnić tą siłę, budować tą swoją siłę, czy chodzi o fizyczną, czy psychiczną i emocjonalną. Można też od strony strojów. Naprawdę to jest tak bogaty i tak głęboki świat, że, że jest o czym mówić. Naprawdę jest o czym mówić.
No, no moja żona akurat też jest wykształconym, wykształconą artystką. No myśmy się poznali i stąd ona w tym świecie, ale właśnie również ona przez te bardzo kobiece sprawy i przez sztukę, to są jej filtry do tego. No i dodatkowy element ten społeczny, czy może nie dodatkowo, kolejnym tym trzecim takim filarem dla niej jest ten element społeczności, którą sobie ona bardzo ceni. Natomiast jeśli sztuka tak bardzo się zafascynowała skandynawska, to polecam, to też można sobie te, tej mojej serii Igora o Słowianach obejrzeć o biżuterii.
Tam jest ogólnie wczesnośredniowiecznej, więc będą i skandynawskie, i, i zachodniosłowiańskie, ale proszę Państwa sobie gdzieś poszukać, poprzyglądać się, jak wygląda biżuteria północno-zachodnich Słowian. Możliwości powiedzmy z terenów, z terenów Polski czy Połabia. To jest nieprawdopodobne rzemiosło, nieprawdopodobna sztuka, kompozycja przy użyciu bardzo skomplikowanych technik, jakiegoś tam filigranu, granulacji, tam się lutuje, odlewa, no nieprawdopodobne elementy. I ja właśnie nagrywając te filmiki tutaj rok temu na Wolinie z chłopakami, z jubilerami, no takie właśnie zestawienie, to bardzo podobne do tego, co ty powiedziałeś, że ludzie w takich w zasadzie kurnych chatach, bo nie ma co ukrywać, że akurat to nie jest imponujące, to znaczy domostwa z tamtej epoki, już fortyfikacje są niezwykle imponujące, bo to potężne konstrukcje. Domostwa niekoniecznie. I teraz pod taką strzechą rozwijała się tak nieprawdopodobna sztuka, nie tylko możliwości dawała, bo co innego powiedzmy pracownie bizantyjskie gdzieś tam na potrzeby Bazyleusa produktu, to inna, inna sprawa. Bardzo wyrafinowana, bardzo dawna kultura. Natomiast tutaj nie tylko mówi o tym, że ci ludzie musieli być bardzo zdolni, ale również mówi o tym, jak bardzo musiały być rozwinięte potrzeby estetyczne, że, że za te wyroby płacono, oczywiście to było na pokaz, nie ma co ukrywać, że to w ogóle te tradycyjne społeczności są takimi, tradycyjnymi, takimi społecznościami, które, które no jakby na zewnątrz widać, kto kim jest, tak? To wszystko w stroju się objawia, status społeczny, właśnie biżuteria, więc choćby potrzeba ta ostentacji kazała ludziom płacić za te wyroby, ale jednak te wyroby miały być piękne, nie po prostu kawał srebra. Kupił sobie blachę srebra, zawinął wokół szyi, żeby pokazać, że ma wiele kruszcu i jest zamożny. Nie, to musiało mieć piękną formę. Nie? I a swoim żonom to też na przykład Waregowie tam, że wyprawy przywożą naszyjniki tam z dalekich krajów, nie?
I to jest właśnie fascynujące, tak, że, że mieli, mieli to, to poczucie estetyki, mieli tak, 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 tak głęboko rozwinięte, jak czasami sobie myślę, że w naszych dzisiejszych czasach, gdzie ludzie słuchają disco polo i oglądają paradokumenty, to sobie myślę, że przepadliśmy chyba jednak.
To są piękne rzeczy. W tych kurnych chatach, zadymionych i ciemnych. To jest, to chyba, to, wiecie, wiesz co, to chyba ta, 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 ta sztuka w tobie przemawia, bo moja żona mówi dokładnie to samo. <laughs> że, że, że no właśnie, że co my po sobie zostawimy, że ten świat, który materialny jest w tej chwili budowany, jest, jest naprawdę no, urągający. Dlatego on mnie bardzo bawi. No i niestety świadczy o, o pewnej ignorancji, yy, albo jakiegoś, u, jakimś urojeniu wyższościowym, gdy często tak bardzo modnie ubrany dżentelmen <clears throat> z taką wyższością patrzy na nas jak na półdzikusów i tam Bo on jest bardzo nowoczesny i ma świetne, ma świetne tenisówki, nie? Czy co tam. Natomiast to, co, to, to, to,
To jest zupełnie nie tak.
to, co my jakby mamy w skrzyniach, to on tego nie widzi, nie dostrzega, bo nawet tu nie przyjedzie, żeby sprawdzić, nie?
Dokładnie.
A jak już przyjadą ludzie, to nie mogą się tak jak ty nadziwić. Bo to rzeczywiście czasami jest trudno, trudno jest zestawić te dwa elementy obrazu.
No tak. Ale myślę, że, że warto wejść w ten świat, warto chociażby na chwilę zanurzyć głowę w, w taką, w taką inną rzeczywistość, którą proponujecie, tak? Żeby, żeby się na chwilę zachwycić chociaż. Ale trzeba mieć świadomość, że to niebezpieczne, bo to na chwilę może się okazać, że stanie się stylem życia. <laughs>
No to, no tak, tu, tu jest wielka przeżywalność.
Bo ja, jest, ja jestem zachwycona.
To znaczy, no wiadomo, że ludzi, którzy przyszli na chwilę, to się raczej nie pamięta, ale bardzo wiele z tych ludzi, którzy gdzieś tam dokoła dalej czy bliżej siedzą, ja znam po dwie dekady, z okładem niekiedy. I znamy się, chociaż nie jesteśmy w tych samych grupach. No to są powiedzmy inni, inne nawet pasje tam mają. Grupa rzemieślników siedzi. Nie? Część z tych ludzi znam od lat dziewięćdziesiątych. I oni dorastali w swoim, ja w swoim. Sobie jesteśmy tu sąsiadami. Mamy swój język, swoje żarty, swoje wymiany. My zamawiamy u nich, oni oglądają nas. No i to, i to trwa. Także to, to też dlatego, że ta pasja, znaczy takie przekonanie, że dobrze, że człowiek ma jakąkolwiek pasję. Oczywiście, pewnie. Tylko jednak tutaj ja będę wyższościowo brzmiał, dlatego że nasza pasja tym się różni, że ona atakuje wszystkie zmysły plus, plus zmysł społeczny, czego nie można powiedzieć o każdej pasji. Nie chcę tutaj podać jakichś przykładów, ale żeby nikogo nie obrazić, ale, no ale nie wszystko, nie, nie, nie każda z pasji obejmuje całe życie.
Mhm, zgadza się. No właśnie to, to mnie fascynuje w tym, że, te, że ten świat y, pasji jakby przeradza się w styl życia i tak bardzo przenika y, to codzienne oddychanie po prostu, tak? Y, tak na koniec jeszcze bym chciała, żebyś może powiedział, um, dlaczego, dlaczego warto po prostu tak, wiesz, tak, <laughs> tak.
Przepraszam, to widać, przepraszam, to widać nawet w imionach naszych dzieci, tak? No u mnie jest tam Czcibor, Racibor i Oskar. Tam jakiś Joszko, Dobrawy i inne tutaj biegają, Bogny, Jagody.
To jest też taki wyraz szacunku do, do historii, do naszych przodków.
No bo,
Tak to ja przynajmniej odbieram.
bo tak właśnie jest, bo my po prostu, to jest, to jest też ogromna, może to był efekt fin de siècle i może dlatego to właśnie w latach dziewięćdziesiątych wybuchło. No jednak potrzeba, potrzeba budowania własnych korzeni. Tak? Gdzieś tam, no a jeszcze w, no historia Polski wtedy przecież na dosyć mocnym zakręcie była, dalej pewnie jest i człowiek chce wiedzieć, kim jest. Nie tylko w wymiarze takim, tak? Bo, bo społeczeństwo to nie tylko horyzontalnie, ale, ale i wertykalnie. To ci, co przed nami, i ci, co po nas. No i, i człowiek W pewnych momentach historii, a w życiu człowieka w pewnych etapach życia, czyli pewnie tych wczesnych, a później tych późnych, chce wiedzieć, yy, kim jest. Nie? W środku, w środku pewnie, tak, w środku pewnie nie ma za bardzo na to miejsca, bo właśnie, bo trzeba, bo trzeba się utrzymać.
Skąd przyszedł i gdzie zmierza?
To jest też pewien, co, co obserwujemy, jak, zaczę, jak ten ruch rozpoczął się od młodych ludzi, potem dołączyli i tak jak widać, przecież ludzie są naprawdę, to jest absolutny przekrój wieku społeczeństwa, natomiast drugi taki rzut to są rodziny już ludzi powiedzmy po czterdziestce. Czyli oni już są zmęczeni takim, często tak jak sami mówią, bezsensownym, bezsensowną pogonią, ale to też wynika z tego, że powiedzmy do czegoś doszli, coś tam sobie ułożyli w życiu i teraz mogą, tak? Mają podstawowe takie potrzeby zabezpieczone, jest mieszkanie, dom, tam dzieci jakoś lekko odchowane, już, już, już nie muszą tak bardzo się uganiać i nagle coś dla siebie. I przychodzi czasami hop, to on chce walczyć i tuż za nim baba, bo też się przyłącza. Albo odwrotnie, albo to właśnie kobietę bardziej ciągnie do tego i mężczyzna za nią, a to ja nie bardzo się czuję na wojownika, ale ja będę rzemieślnikiem. Nie?
Mhm.
Ale przybywają i ludzie tuż przed sześćdziesiątką, jak myśmy przyjęli jakiś czas temu.
Czyli w każdym wieku jakby można
W każdym wieku. No wiadomo, że im, im, im jak ktoś, jak facet chce walczyć, wiadomo, że im później, no to w jakiejś tam kondycji, no nie tyle kondycji, ale przygotowania fizycznego jakiegoś tam wymaga, no bo jak ktoś całe życie nic nie robił e, aktywnie i nagle po pięćdziesiątce będzie chciał zacząć walczyć, no to sam się połamie, nie, nie będzie musiał nawet nikt mu w tym pomagać. <laughs> Ale ci, którzy w jakiś tam aktywny sposób, nie wiem, jeździli na rowerze całe życie, wspinaczkę uprawiali, czy, czy biegali, to sobie znakomicie tutaj e, poradzą. Ale właśnie, tak, ale tego mówię, no, czyli te, te potrzeba pojawia się na wczesnym etapie życia, no po prostu jak konstruujemy, tak?
w tej roli na pewno.
Jak, jak konstruujemy samych siebie, chcemy wiedzieć, kim jesteśmy, musimy zbudować się, a później jak jesteśmy już w pewien sposób ustabilizowani i możemy sobie pozwolić. Ja miałem taką w jakimś banku, czy u doradcy finansowego, gdzieś tam to, i facet no, rozpoznał mnie, a jeszcze tam, on też był fanem kiedyś muzyki metalowej, no i ja też, i on gdzieś tam tak się zawiesił i mówi, że to pan cały czas jest w swojej pasji, jest w stanie się poświęcić. A on tak popatrzył na to swoje biuro i okazało się później, że on krótko po tej rozmowie, nie wiem co dalej robi, ale on rzucił tą, rzucił tą bankowość i już nie chciał, bo jakby chyba kontakt ze mną mu uświadomił, że, że trzeba coś dla siebie, że to jest zupełnie nie on, nie?
Trzeba iść za marzeniami.
To nie znaczy, że ja też bardzo lubię, yy, lubię garnitury, lubię w nich chodzić.
Życie jest jedno.
To, to, to nie jest tak, że, że ja mam potrzebę chodzenia w giezłach przez cały rok e, dokoła, ale to daje pewną równowagę. Tylko że proszę pamiętać, że dla mnie to jest też zawód. Czyli pewnie dla mnie czasami, no czasami tak jest, muszę się przyznać. Czasami tak jest, że po powiedzmy długim sezonie oglądania trawy i drzew w całej Polsce, trawy i drzew w Danii, trawy i drzew w Niemczech, trawy i drzew we Francji. One mają różne odcienie troszkę, ale są nadal trawy i drzewa w Norwegii, gdzieś tam jeszcze. Potem w sobotę chcę pójść do centrum handlowego <laughs> i pooglądać kolorowe. To jest dla mnie pewien... To, co państwo, to, co państwo przeżywają przychodząc do nas, to ja jak w takie zoo wchodzę, to wtedy ja się właśnie czuję, oglądam jak, jakby właśnie w takim wielkim akwarium.
Odskocznie.
I ten inny rodzaj zgiełku, i te inne zapachy, i ten taki plastik, on dla mnie jest bardzo wtedy, jakby to powiedzieć, yy, egzotyczny.
Egzotyczny. Tak, tak. Ale
I mam potrzebę czasami go wchłonięcia.
polecasz zanurzyć się w świat twórstwa historycznego.
Myślałem, że polecam zanurzyć się w świecie centrum handlowego.
Nie, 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 absolutnie.
<laughs> To, nie, to ja, to, to, jedna, to ja naprawdę, to naprawdę dla mnie jest odskocznia i egzotyka.
Tego to, <laughs> tego ja nie polecam i nie pytam nawet o to. <laughs>
Natomiast oczywiście, no, po, po, polecam, chociaż no nie każdy, to szczególnie panie niektóre, chociaż znam takich panów, którzy nie lubią pobrudzić butów. No tak ktoś bardzo butów nie lubi pobrudzić nigdy, no to, to nie wiem, czy, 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 czy wytrzyma. Jak pani bardzo boi się mrówek w namiocie, to też niekoniecznie. Chociaż i no jak tam już długo się, mój namiot ma czterdzieści pięć metrów kwadratowych podłogi. E, mam re, re, mamy replikę drewnianego łóżka bardzo wygodnego, więc ja ze sobą wożę drewno do lasu. <laughs> Czyli, czyli mamy wygodne życie. Na, pod, na podłodze leżą jakieś tam kobierce czy coś tam innego. To moja Kasia zawsze właśnie o to dba, że ten namiot właściwie się... Też takie ciekawe doświadczenie, jak był pierwszy rok covidowy, nie było festiwalu, ale były warsztaty. I ponieważ niewiele można było jeździć, to tutaj się rozbiliśmy i byliśmy kilka tygodni. Właśnie na Wolinie było tylko niewielu rzemieślników, ciut, ciut publiczności, tyle ile można było i tyle ile się decydowało wychodzić na zewnątrz. No i właśnie było bardzo cicho, spokojnie. Akurat pamiętam, że ten Starlink wtedy po niebie zaczął latać, a kto był kiedyś na Wolinie, wie, jakie to jest nieprawdopodobne niebo. I sobie tak leżymy, ale ja musiałem pojechać do domu. Pojechałem do domu, rodzina została tutaj, ja pojechałem nawet pociągiem yy, na jedną noc, coś tam załatwiłem, na drugi dzień wróciłem.
Mhm.
I jak wróciłem tu do Wolina, tam gdzie była moja rodzina, czyli cała trójka synów i żona, i wszedłem do tego naszego namiotu, to o dziwo ja się poczułem, że jestem w domu. Nie byłem w domu, gdy byłem w domu sam. Byłem w domu, gdzie dotarłem tu, gdzie są moi. W tym naszym bezpiecznym, przytulnym namiocie.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Bardzo pouczająca, bardzo miła i mam nadzieję do zobaczenia na jakichś dalszych zjazdach rekonstrukcyjnych odtwórstwa historycznego, przepraszam.
Dziękuję. Do, do zobaczenia na festiwalach.
<laughs>
Chcecie porozmawiać, szukajcie Igora. Większość wam wskaże, który to.
Oczywiście, no jesteś znany bardzo, tak. Polecam też słuchać i śledzić losy mojego projektu Miodne Dźwięki. Mam nadzieję, Miodne Dźwięki.
Miodne Dźwięki. Bardzo piękna nazwa.
Bardzo dziękuję, staram się. <laughs> Myślę, że zrobimy piękne rzeczy razem.
Pewnie.
Super.
Dziękuję bardzo. Igor Górewicz zajmuje się odtwórstwem historycznym, bo taką nazwę preferuję w miejsce rekonstrukcji. Czynnie od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku, kiedy założyłem drużynę Grodu Trzygłowa, no i której wojewodą jestem do dzisiaj.
Miodne Dźwięki.